Siema, witam was w kolejnym odcinku Drogi do Titanica. Sorry, że wczoraj nie było żadnego odcinka, ale szczerze zapomniałem i trochę mi się hmm, zasnęło i nie miałem nic nagranego. Więc za to was przepraszam, ale za to rekompensatę przez ten czas zdobyłem Huge Player Foxa i no możecie go wygrać. Wystar- jedyne co wystarczy, to dać suba, lajka i napisać w komentarzu swój nick z Robloxa, tak żebym ja mógł wam wysłać to mailboxem. No dobra, a to co? Lecimy na Trading Plaza posprzedawać kilka rzeczy. Bo oczywiście nie wymaksowałem jeszcze tego enchantu, znaczy boże enchantu, no ulepszenia po prostu, żeby mniej mi petów zjadało, bo ulepszyłem sobie tam laka i laka na huge'a i opłaciło się. Dobra, specjalnie sobie przerzuciłem tego e, Void Aliena. Hype jajka też. Dobra, za czterysta dwadzieścia tysięcy wystawię. I podbierałem te swoje huge z Exclusive Daycare'a i już mam je, więc jest dobrze. Mm, Pet Games Token. Hmm. Wystawiłbym je. E, I klucze bym poprzerabiał. Ile mam? No mało, bo ja leciałem pod ten, pod książki na laka niż pod właśnie trzynaście milionów. Uuu. Już me oczki się zaświeciły. No pewnie te się sprzedały, nie? Nie widać? Uuu, zrobili to oddzielnie. No w sumie dobrze. trzynaście kropka pięć M. Mm. Potki nie, nie, dobra. Klucze. dwadzieścia dwa. O, Diamond Gift Bagi mi się nazbierało. No i dobrze.
Niech się pozdobywają. Wtedy ja tak jak raz otworzę, to będę mieć dużo tak to gemów z tego. Bo w sumie jaki to ma rap? Gdzie one są to? osiemdziesiąt milionów. No, rap nie taki sobie. Jezu, jak to pospadały te gargantuan prezenty. Ale lipa. Co tu można jeszcze sprzedać? Hmm. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, szczerze. Mam jakiegoś wolfa, takiego zwykłego? Nie. Hmm. To nie sprzedam ich. Odbierałem. Tutaj nie mam. No tak, odebrałem przecież je. Szczerze? Otworzyłbym te bundle enchanty i zrobił Lucky X dziesięć. No. Bo one tak fajnie podrożały, podrożały z ceną. No, no. I myślę, że tak... O. I myślę, że tak można zrobić. Tylko ich mi się trochę uzbierało, a teraz nie mam yy, Lucky. Trochę ich mam, ale nie... Nie za dużo. Co? czternaście już jest rap? Jezu, jak ten rap szybko leci. Dobra. To ja myślę, że pootwieram te bundle. No, myślę, że pootwieram i widzimy się po prostu po jakiejś, po krótkiej przerwie, w zależności jak mi się sprzedają, więc... O, ktoś się tepnął. Kup coś, kup coś. Tak, kupił. No i laka oczywiście. I dobrze. A, widzę, że coś mam w mailboxie. Mam. No, dziękuję za dziesięć tysięcy gemów. Zawsze się to przyda mi. E, co tu sprzedał? O, y, co się sprzedał? Secret. Dobra. My się widzimy za chwilę. Dobra, otworzyłem wszystkie bundle. Te z mm, książkami. Sprzedał się ten drugi. I ja zacząłem tak troszeczkę już je przerabiać.
Niestety, no nie udało się zdobyć tych najlepszych. No ale trudno. Nie, nie, nie każdemu jest dane, wiadomo. Ja należę do tej grupy osób, gdzie no, za szybko to mi to nie da. Chociaż z huge'ami się poszczęściło dzisiaj. No, no wreszcie jedno. Dobra, dam za czternaście przecinek trzy miliona. I nie chcę się posprzedawać tych rzeczy. Może ja to odblokuję już. A właśnie, bo w sumie to zaraz jest wtorek. I czy są już jakieś tytaniki? czterdzieści, okej, okej. Nieźle. Dobra. Ja tak w sumie posiedzę sobie na tej trading plazie. Nieważne, ile by mi to zajęło. Posiedzę. A ja wam nie będę przedłużać. Chociażbym powystawiał kilka jeszcze rzeczy. Jak ty. Snowflake. Tak, to są snowflake? Tak, snowflake. Hoverboardy jakieś tutaj. O, tornado dostałem. Nawet nie wiem, co tu rzecz, jakie rzeczy podostawałem. O, budki jakieś. Jedna, dobra. No i co? Tak to rezultaty zobaczymy w następnym odcinku, więc my się widzimy już w następnym odcinku. Do następnego. Trzymajcie się i cześć.